Cześć! Jesteś na COOL T V i w tym odcinku czeka na Ciebie kolejna porcja ciekawych łamigłówek, która potrafi rozwiązać tylko jeden z dziesięciu. Czy będziesz tym mędrcem Ty? Pisz w komentarzu, ile zagadek potrafiłeś rozwiązać i zaczynajmy! Numer jeden. Co staje się większe o jedną trzecią, jeśli go postawić do góry nogami? Dla rozwiązania tej zagadki koniecznie jest potrzebna logika. Odpowiedź poprawna, cyfra sześć. Jeśli postawimy ją do góry nogami, otrzymamy dziewięć, a dziewięć jest większe od sześciu o jedną trzecią. Daj łapkę w górę, jeśli dałeś poprawną odpowiedź i przechodźmy do następnych zadań. Numer dwa. Okazałeś się zamknięty w pokoju, który jest wypełniony linami o różnej długości i o różnej fakturze. Mimo że każda z tych lin ma różną długość i skład, to mają następujące właściwości. Jeśli podpalisz linę z jednego końca, to spalenie całej tej liny zajmie dokładnie godzinę. Liny są nierozróżnialne dzięki różnej długości i składowi. To oznacza, że spalenie się połowy liny nie odmierzy dokładnie trzydziestu minut. Zadanie polega na tym, aby wydostać się z pokoju. W tym celu musisz usunąć pewną dźwignię i włożyć ją na miejsce czterdzieści pięć minut później, by otworzyć drzwi. Jak, posiadając tylko zapałki i wiedzę o właściwościach tych lin, dokładnie zmierzyć czterdzieści pięć minut? Musisz wziąć dwie liny i zapalić trzy dowolne końce lin. Jak dwa z nich się spotkają, to oznacza, że upłynęło trzydzieści minut. Wtedy musisz zapalić czwarty, uprzednio niewybrany koniec. Gdy spotka się z płonącym, to upłynęło kolejne piętnaście minut, czyli łącznie czterdzieści pięć minut. Numer trzy. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, jaką liczbę trzeba wstawić na miejsce znaku zapytania. Na miejscu znaku zapytania należy wstawić ósemkę. Numer cztery. Pewien pan kupował jabłka po pięć złotych za kilogram, a potem sprzedawał je po trzy złote za kilogram. Po jakimś czasie ten pan stał się milionerem. Jak mu się to udało?
Początkowo ten bezdarny sprzedawca był miliarderem. Numer pięć. Detektyw szedł ulicą i nagle zobaczył martwą kobietę leżącą na ziemi. Detektyw podszedł, otworzył jej torebkę i wyjął telefon. W komórce odnalazł numer męża kobiety i zadzwonił do niego, powiedziawszy, że żona tego pana nie żyje i poprosił go pilnie przyjechać. Po pewnym czasie zrozpaczony mąż przyjechał na miejsce zbrodni i tuż za nim przyjechała policja. Gdy policjant zapytał, co się stało, detektyw kazał aresztować mężczyznę, który jego zdaniem zabił swoją żonę. Uwaga, pytanie. Jak detektyw doszedł do takiego wniosku? Gdy detektyw zadzwonił do męża zamordowanej kobiety, powiedział mu, że jego żona nie żyje i poprosił pilnie przyjechać. Mąż przyjechał dokładnie na miejsce zbrodni, chociaż detektyw nie podał mu adresu. Jeśli mąż znał, gdzie jest jego żona, to znaczy, że w jakiś sposób ma coś wspólnego z tym morderstwem. Numer sześć. Uważnie przyjrzyj się temu obrazkowi i powiedz, który z mężczyzn jest szefem. Rozstrzygnięcie tego zadania podam w następnym odcinku zagadkami, a teraz rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, który z nich jest leworęczny. Leworęcznym jest kelner. W prawej ręce niesie tacę, odpowiednio lewą ręką będzie kłaść sztućce i stawiać talerze z tacy na stół. Byłam trochę zdziwiona, że ta zagadka sprawiła wam trudności, tylko niektórzy dali poprawną odpowiedź. Mam nadzieję, że zadanie z dzisiejszego odcinka będzie dla Was łatwiejsze. Piszcie w komentarzach swoje propozycje, a także która zagadka Wam się najbardziej spodobała. Nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby nie przegapić następnego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.